Project L, czyli już wcale nie taki tajemniczy projekt Riot Games, który wiemy, że jest bijatyką, która powolutku się do nas zbliża. W sumie to mógłbym tło zmienić. O, tak lepiej. Jednak na prezentacji, którą dzisiaj będziemy omawiać, była Ionia. Natomiast czego się dowiedzieliśmy? Powiedzieli nam trochę o gameplayu, który okazuje się, że będzie dość skillowy i złożony, jak na gry Riotu przystało. Jinx będzie biła z wielkiego młota, czy będziemy mieli tak zwane postacie asystujące. Moi drodzy, ja jestem Marvecc, witam was w kolejnym materiale, w którym omówimy sobie, co tam nowego wydarzyło się w jeszcze niewydanym projekcie L od Riot Games. Natomiast zanim zacznę dzisiejszy materiał, to wypuszczam go 6 grudnia, czyli są Mikołajki. Kurczę, kolejny raz green screen nie chce ze mną współpracować. Mogę zrobić tak, że mam w głowie kawałek Ionii. Mam niby drugą czapkę, ale widzę, że też to się nie uda, bo bałwan tutaj ma zielony szalik. Natomiast mam nadzieję, że jakieś prezenty dostaliście, a jeżeli nie, to z okazji Mikołajek na moim Instagramie jest specjalny konkurs, gdzie wystarczy, że pod ostatnim zdjęciem napiszecie, jaka postać w LoLu powinna według was dostać świątecznego skina. Natomiast do końca tygodnia macie czas. Link do mojego Instagrama macie w przypiętym komentarzu, jak również dzisiaj zapraszam was na streamek, również będę miał dla was trochę prezentów, pogramy sobie, wymyśliłem takie trochę niestandardowe gameplaye oraz przygotowałem dla was mały quizik. Także zapraszam, streamek wieczorkiem, a teraz do materiału. Choć nie znamy jeszcze oficjalnej daty premiery, dostaliśmy całkiem sporo detali odnośnie tego projektu. Choć sam kiedyś trochę grywałem sobie w Tekkena czy Mortal Kombat, tak bijatyka w świecie Runeterry, no to nie jest coś, na co do końca sam czekam, ale mocno śledzę temat, bo na pewno będę chciał sobie trochę poskakać Ahri czy bić oponentów mackami illaoi. Twórcy, tak jak wcześniej obiecali, tak jak też was informowałem, jeszcze w 2022 roku mieli udostępnić kolejne materiały z gry i rzeczywiście to zrobili. W ramach tylko przypomnienia wiemy, że gra ma być kierowana do ogromnej ilości osób ze względu na to, że nie będzie miała nie wiadomo jak zaawansowanej grafiki, ale na pewno będzie miała ładny, przyjemny styl, gdyż nie jest to jeszcze finalna wersja, a już to gdzieś mniej więcej widać. Poza tym produkty Riotu nigdy jakiejś wielce zaawansowanej grafiki nie miały, ale zawsze miały tą grafikę spójną na tyle, aby jakiś fajny koncept się tworzył. Chodzi o to, aby gra po prostu była czytelna i spójna. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to oczywiście tytuł będzie darmowy. No i to jest też jedna z ważniejszych rzeczy, nie będzie tej bariery, aby dotrzeć do ogromnej ilości graczy. Natomiast fakt, że gra nie będzie miała jakiegoś wielkiego progu graficznego i nie będzie miała progu finansowego, nie oznacza, że będzie to gra dla każdego. Oczywiście będzie jakiś próg wejścia, ale co do zasady każdy znajdzie tutaj swoje miejsce, Natomiast sam gameplay ma być bardzo skillowy i twórcy stawiają na premiowanie umiejętności graczy. Rozgrywka ma być bardzo szybka i przede wszystkim płynna, zatem ktoś o dobrym refleksie może spokojnie szykować się na premierę. Do tego dobry wzrok, spostrzegawczość i mamy to. Poza oczywiście różnego rodzaju ciosami czy blokami będziemy mieli również poruszanie się. I nie będzie to tylko zwykłe bieganie czy skakanie, ale mamy mieć również podwójny skok czy nawet super skok. I pod kątem mobilności postacie mają się od siebie znacząco różnić. Co jak najbardziej ma sens, no bo taka illaoi jakby była bardziej ruchliwa od Ahri, no to troszeczkę by to nie pasowało. Ale o mechanikach konkretnych postaci i tak za dużo na ten moment nie wiemy, wiemy tyle, ile można wywnioskować z gameplayu. Natomiast muszę przyznać, że taki skoczny gameplay Ahri mi się bardzo podoba, ponieważ fajnie to pasuje do postaci. Co również ważne, twórcy zdecydowali się zmienić core gameplayu. Generalnie jak się to usłyszy, to brzmi to dość zawile, ale aż tak zawiłe w zrozumieniu nie jest i na pewno znajdą się tego entuzjaści, jak i przeciwnicy. O co chodzi? Gameplay ma systemowo polegać na dwóch bohaterach dla jednego gracza, opartym na mechanizmach tak zwanego oznaczania. Takie mechanizmy, czy akcje bardziej, mamy trzy. Riot nazywa je Assist Action, Handshake Tag oraz Dynamic Save. Dla uproszczenia nazwijmy je asystą, zamianą oraz wezwaniem. Asysty mają być akcjami zza ekranu, aby druga postać pomagała pierwszej. Zamiana to po prostu swap między postaciami, którymi gramy, jeżeli obie znajdują się na ekranie, co już tutaj nam przy okazji zapowiedziano, będzie można ładnie połączyć z asystą. A z kolei wezwanie, jak sama nazwa wskazuje, wzywa drugiego bohatera do pomocy. Można z tego wywnioskować w zasadzie dwie rzeczy. Albo postacie same w sobie nie mają tak zaawansowanego gameplayu, że Riot Games musiało tutaj to wzbogacić, albo deweloperzy chcą bardzo mocno zwiększyć ilość mechanik, tak aby gameplay był ciekawszy i był bardzo mocno skillowy. I co by o Riocie nie mówić, ten aspekt kompetytywny wychodzi im zawsze bardzo dobrze. Na podstawie tego faktu i z prezentacji możemy wnioskować, że raczej chodzi o to zaawansowanie dla skillowych graczy. W prezentacji gameplayu widzieliśmy chociażby, jak Ekko może użyć Chompera Jinx w walce, co będzie prowadziło do wielu unikalnych kombosów. Zakładając, że w grze będziemy mieli na przykład 10 czempionów, wybierając jednego, na przykład Ahri, grać nią niby będziemy tak samo, ale jednak inaczej. Będziemy mogli jej rozgrywkę połączyć na 9 różnych sposobów, no bo mamy 9 innych bohaterów, oczywiście w czystej teorii. Zatem możliwości połączeń i komb będzie tutaj bardzo dużo. Gdy pierwszy raz usłyszałem o tym, że twórcy postanowili zrobić taką ala walkę 2 na 2, to przyznam się szczerze, trochę się przeraziłem, natomiast widać, że Project L, jak większość gier Riotu, robiony jest stricte pod kompetytywne granie. Co oczywiście nie oznacza, że granie ze znajomymi nie będzie miało żadnego sensu. W Lola, Valoranta, TFT czy karciankę jak najbardziej ze znajomymi pykać można.
I przyznam się szczerze <laughs> również, że już nie mogę się doczekać, aby na streamie dosłownie zrobić sobie takie 1v1. Znaczy 2 na 2 w sumie. Oczywiście będą komba mniej lub bardziej OP, jak w każdej grze tego typu, wiadomo, natomiast twórcy informują, że starają się, aby zachować balans, ruchy postaci były sygnalizowane gdzieś tam ułamek sekundy wcześniej, aby można było odpowiednio zareagować. Jakby ktoś pytał, to tak, na pewno możemy spodziewać się skinów z racji tego, że gra będzie darmowa i na czymś przecież musi zarabiać. Zapewne odwiedzi nas również kapitan Przepustka, ale to nic nadzwyczajnego w grach Riotu. Widać, że Riot tworzy tutaj kolejny tytuł po to, aby wyrwać następny segment rynku gamingowego. Chcą wyrwać swój kawałek tortu i zbudować wokół tego społeczność. Mi się wydaje, że jest na to spora szansa, ponieważ jak nauczyła nas branża, to, że za grę nie trzeba płacić, to jest naprawdę ogromnie ważny czynnik, aby do ogromnej liczby osób trafić. Natomiast twórcy już myślą o turniejach i całej kompetytywnej otoczce. Niby wizualia w tej grze nie są tak ważne, plus też każdy ma swój gust, natomiast zerknijmy sobie, jak to wygląda. Jak widzimy, tutaj mamy pierwszą taką prezentację mapy Ionii, inne mapki już też gdzieś tam mniej więcej widzieliśmy i rzeczywiście fajnie to wygląda i czuć fajny klimat. Gdzieś tam sobie siedzi jakiś mędrzec, tam dom, drzewka, wszystko wygląda klimatycznie. Natomiast jeżeli trafisz na zbyt silnego dla siebie przeciwnika, będzie ci o wiele, wiele raźniej na pewno, gdy twarze twoich postaci będą masakrowane i obijane, gdy w tle będą takie oto pocieszne duszki. Na marginesie mówiąc, ostatnią informacją, jaką parę miesięcy temu od twórców dostaliśmy, to było dodanie illaoi do listy herosów projektu L i to, co tutaj widzimy, ma to być praca i jej wykonanie na poziomie około 30%. I to rzeczywiście widać. Swoją drogą kapłanka Krakena wygląda, jakby miała dosłownie jednym palcem złamać Jinx w pół. Animacje i wygląd będą oczywiście poprawiane, natomiast trzeba przyznać, że Jinx jest już na pewno na nieco dalszym etapie, jej model wygląda lepiej i mimika również. Ma swój pistolet, rybeńkę, wielkie młocisko, którym nawala jedną ręką, no i oczywiście swój ikoniczny chomper. Także dosłownie jest jednoosobową armią. Wiem oczywiście, że to nie jest jeszcze finalna wersja, ale na tym gameplayu mam wrażenie, że nie do końca uchwycono charakter Jinx. W większości przypadków ma poważną, skupioną twarz i brakuje tutaj tej takiej szaleńczej walki, tego elementu, który wyróżnia Jinx i daje jej tyle charakteru. Ja oczywiście nie mówię, że tego nie ma w ogóle, ale uważam, że z tego, co tutaj zobaczyliśmy, jest tego troszkę zbyt mało. Swoją drogą lecąca w górę Jinx wygląda całkiem komicznie. Podoba mi się również mały detal, że postacie patrzą, co dzieje się z ich oponentami. Tutaj na przykład illaoi rzeczywiście spogląda wyżej, gdy Jinx jest w powietrzu.
Ekko prezentuje się z kolei bardzo dobrze i widać, że ma być mocno rozpoznawalny względem Arcane'a. Wygląda ładnie, choć musimy czekać na finalny efekt. Widzieliśmy również Dariusa z jednym z jego specjalnych ciosów i wygląda to ok, natomiast mam nadzieję, że to jest również jeszcze około 30% prac graficznych i animacyjnych i te przejścia będą wyglądały lepiej. No bo ja wiem, że to jest jedno przejście i tak dalej, ale tutaj wygląda to jakoś tak trochę biednie. Natomiast bardzo fajnie słychać ciachanie Dariusowego topora.
Powerful abilities look really sick while doing them and are even more powerful when paired with flexible systems.
Ogólnie dźwięki już na tym etapie brzmią bardzo fajnie. Natomiast wygląda moim zdaniem najlepiej Ahri. Widać, że tutaj poświęcono jej chyba trochę więcej czasu. Jej model wygląda bardziej naturalnie, a tutaj poważna, wręcz taka zatroskana twarz o wiele lepiej do niej pasuje. Natomiast osobiście nie mogę się doczekać, aż gra wyjdzie i pojawi się naprawdę masa memów. Wiecie, w takim pojedynku Dariusa i Ahri twarz lisicy mówi tylko jedno.
Przekichane na 12:00!
Natomiast następnym ciekawym detalem jest to, że gdy przyzywamy akcję drugiej postaci, to sojusznik na to reaguje i widać to, że patrzy w miejsce, z którego zaraz wyleci druga postać. Widać, że do takich drobnych elementów, ważnych bardzo dla skillowych graczy, nie oszukujmy się, przykłada się sporo pracy. Niby to ułamek sekundy, a na to wygląda, że można spodziewać się natarcia drugiej postaci z drugiej strony. Oczywiście są jeszcze rzeczy do naprawy, nie wiemy, kiedy będzie premiera, ale wszystko to wygląda, jakby szło w bardzo dobrym kierunku. Także nie wiem jak wy, ale ja się nie mogę doczekać, aż będę mógł w kolejnej grze połączyć Yasuo i Yone. Tak naprawdę to czekam, aby zagrać Vi i Jinx. Dzięki za obejrzenie, pamiętajcie, aby coś po sobie zostawić, aby kolejnych materiałów nie przegapić i do następnych filmów. Cześć!